No hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy wznowienie krzyżówki, zdrapka za trzy złote, do wygrania oczywiście czterdzieści tysięcy i ona się kompletnie nie zmieniła w stosunku do swoich poprzedniczek, poza szatą graficzną, taką serduszkową. No w sumie bardziej by pasowała na walentynki niż teraz, no ale jest wydana, także podrapiemy. Moi drodzy, żeby nie było za nudno, dobrałem tutaj miks zdrapek za pięćdziesiąt pięć złotych, także cały wkład tutaj jest na siedemdziesiąt. Moi drodzy, zanim zaczniemy, to chciałbym jeszcze na szybko odpakować tutaj list urodzinowy, jaki otrzymałem od Gosi z kanału Megidaj. No i od Gosi dostałem wspaniałą kartkę ręcznie robioną, naprawdę bardzo, bardzo ładna. O, oczywiście jeszcze życzenia. Bardzo dziękuję. Ja tu bym chciał tylko jeszcze wyprostować, że ta przesyłka dotarła do mnie w, parę dni po urodzinach, ale niestety jeszcze na stary adres, na którym już rok nie mieszkam, a ci nowi właściciele byli na urlopie, więc dopiero teraz udało mi się ją odebrać. I jeszcze mamy, widzę, zdrapkę, owocową eksplozję, także Gosia, bardzo, bardzo dziękuję. Dorzucę sobie do tego dzisiejszego miksu i premierki, także zaraz, także zapraszam na odcinek. No to zacznijmy. Przed nami pierwsza z pięciu zdrapek krzyżówka. No i mamy na dzień dobry literkę I. Ciekawy jestem, czy coś się uda wygrać. Może chociaż ta premiera będzie szczęśliwsza niż cała zeszła edycja. No chociaż na zakończenie, jak oglądaliście, no to wpadło tam aż sześć złotych, no można się cieszyć. <laughs> Dobra, R O kolejne literki. No dobra, dwa wyrazy utworzone, ale to za mało. Zobaczmy ostatnią literkę G. Czy będzie strzał na dzień dobry? No niestety widzę, że nic z tego. Dobra, R Y to są kontrolne, widzę, że będą zmienione. Warstwa ścieralna jest miększa niż w przypadku tamtej zdrapki, tamtej wersji, więc całkiem, całkiem. Dobra, to zróbmy sobie teraz może As Król Dama, plik winogrono, Rubin Safe i ostatnia linia, no niestety tutaj wygranej nie ma. Dobra, przed nami druga krzyżówka, numerek sześćdziesiąty ósmy i mamy K Y. No to wydrapujemy.
No i ostatnia literka przed nami jest póki co tylko lew utworzony. I zobaczymy, jest jeszcze R. Co nam te R da? Psinco. Hmm. Dobra, jest drugi wyraz i to też jest wszystko. Q Y. Dobra, czyli kolejna zdrapka przegrana. No to teraz przed nami Fast Cash. Zobaczymy, co tutaj ciekawego wpadnie. Mamy cylinder. No, uśmiech obowiązkowy. I w bonusie serducho. Także niestety kolejna zdrapka przegrana. Dobra, co mamy? Kolejną krzyżówkę. Jedziemy pewnie. Z S. No i mamy podobną sytuację. Dwa wyrazy utworzone. I ostatnia literka J. Czyli w przypadku tej krzyżówki również nic się nie udało wygrać. V Q. Także to do pustych. Dobra, robimy sobie teraz kasę deluxe, numerek dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. I czwórka na koniec. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i mamy plik. Proszę bardzo, tak jak mówiłem, te dwadzieścia jeden naprawdę jest często wygrane. trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem i druga część zdrapki dwadzieścia dziewięć, szesnaście, siedem, trzy, trzydzieści pięć, dziewięć, jeden i trzydzieści siedem. No to co pod plikiem? Pod plikiem mamy, o moi drodzy, no patrzcie, trzydzieści złotych, wow! No ja nie mogę. Pod jednym symbolem tylko trzy dyszki. No kasa deluxe naprawdę tutaj ratuje odcinek. Dobra, to jedźmy dalej. Weźmy sobie duży lotek. O. dwadzieścia osiem, sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć i dwadzieścia pięć. No to zobaczymy. Mamy szóstkę. dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy już nie ma.
czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, no i to jest wszystko. dwadzieścia osiem mamy, trzydzieści siedem nie ma. dwadzieścia pięć jest, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści, czterdzieści sześć jest, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem nie ma niestety. trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, dobra, wiadomo, że też nic nie będzie. I ostatnia linia. dwadzieścia osiem jest, dwadzieścia dziewięć nie ma, czterdzieści jeden jest i czterdzieści dwa nie ma. Dobra, nawet piątki się nie udało strzelić. A my się zabieramy za kolejne krzyżówki. Zostały nam jeszcze dwie, póki co żadnej wygranej. C, T. No i tutaj również podobna sytuacja. Dość szybko się dwa wyrazy utworzyły, ale mimo wszystko póki co nie ma nic. No i zostaje V, której nie mamy. Oj, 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 dobra, kolejna zdrapka przegrana. Także co robimy dalej? Drapiemy jubilotkę. Numerek dwudziesty drugi. No to jestem ciekawy. No, to są te liczby wydrapane i szukamy. Co mamy? jedenaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć nie ma. sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i siedem. Też nic nie ma. trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, no a jest trzydzieści osiem, także wiadomka. trzydzieści cztery i ostatnia liczba dwa. Mamy przegrańca. Tak, B E, tak nawet zdrapka mówi B. Ok, no to róbmy sobie owocową eksplozję tutaj od Gosi. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa. Mamy pomarańcze na pierwszym miejscu i takie oczywiście symbole są. Dalej mamy wiśnie. Dobra. Truskawka.
I moi drodzy, jest wygrana. Zdrapka od Gosi przyniesie coś ciekawego. Tylko teraz kwestia co. <laughs> I winogrona jeszcze. O proszę bardzo, druga, druga linia ma yy, wygrana. Super. Także Gosiu, bardzo dziękuję. Z pewnością pomnożę. Także wydrapujemy. To mamy trzy złote i mamy trzy złote. Jest sześć złotych. O proszę bardzo, jak ładnie. Tak, a kontrolna się zgadza. Świetnie. No to nam zostaje ostatnia krzyżówka i klub milionerów. Zobaczymy, czy chociaż jedna krzyżówka na pięć przyniesie jakąś wygraną. No ale ja mam takie szczęście do tych małych krzyżówek. Hmm, może rewanż? Co powiecie na rewanż? Jak się nie sprzedały, to może wezmę jeszcze ze dwie. A zobaczymy. F. No i kończymy. Jeden wyraz utworzony, także no, dramat z tymi krzyżówkami naprawdę. D. Czy coś mamy? A, tutaj jest fundusz, mamy drugie, drugie słowo. I to jest wszystko. Moi drodzy, pięknie wybrałem pięć pustych krzyżówek. Znakomicie. Q R kontrolne. Dobra, no to kończymy nasz dzisiejszy draping z drapką Klub Milionerów. I z tego co widzę, to jest ta sama paka, co drapałem we wtorek. I zdrapka kolejna. No widocznie się w kiosku nie sprzedała żadna. <laughs> No nic, zobaczymy. Może tutaj się trafi wygrana. osiemnaście i czterdzieści siedem. dwanaście, dwadzieścia siedem, jedenaście, szesnaście, dziesięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. No i trafiła się wygrana. Super, jednak warto było wziąć. Kurczę, cieszę się, fajnie. No to doliczając ładny plik w kasie Deluxe, doliczając owocową od Gosi, no to będzie fajnie. czterdzieści siedem, nawet druga wygrana. No moi drodzy, no to dzisiaj będzie plusik. Super sprawa. czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć. Na mnie czekała ta zdrapa. <laughs> siedem mamy. I ostatnia linia trzydzieści, czterdzieści jeden, trzy, dwadzieścia dziewięć i ostatnia dwadzieścia osiem. Czyli mamy dwie wygrane i najprawdopodobniej to będą, yy, będzie po dwadzieścia złotych. Także sprawdzamy.
Tak, dwadzieścia złotych i dwadzieścia złotych jest czterdzieści. No to przynajmniej odrobiłem dzisiejszy zakup i wtorkowego pustaka. Dobra, to zapraszam na podsumowanie. No i moi drodzy, to są zdrapki, które wygrały na dzisiejszym odcinku. Niestety zdecydowana mniejszość, bo jak się zobaczy na tą ilość pustaków tutaj, no to no niestety tak mi się wybrało. Żadna krzyżówka premierowa nie przyniosła wygranej, ale za to mamy cztery dyszki w klubie milionerów. Mamy trzydzieści złotych, zobaczcie, tylko pod jednym tutaj symbolem w kasie Deluxe, czyli jest siedemdziesiąt i dzięki zdrapce od Gosi owocowej eksplozji mamy mały plusik, bo razem tutaj jest siedemdziesiąt sześć złotych. Także zobaczymy, no może jeszcze kupię jakieś te krzyżówki na weekend, zrobimy jakiś taki rewanż, a zobaczymy. Dobra, ja Wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się na kolejnych odcinkach. Cześć!